Cześć, wyszła w ogóle mega aktualizacja do Minecrafta. Dodali kolorowe łóżka, po których można teraz skakać. Po łóżkach, co nie? Się odbija twoja postać po prostu. Tu są wszystkie te łóżka. Nowe te shulker boxy dodali. Jeszcze nie dodali kolorów, bo to jest wersja beta. I aktualizacja dosłownie wyszła kilka minut temu. Nawet jej jeszcze nie sprawdziłem na odcinku, tak od razu pokazuję. Wow, fajnie wygląda. Wow, ja nie latam niestety na tym. Dobrze, jeszcze co dodali? Nowe moby, tak. Totem. I już chyba jeszcze coś na pewno dodali. Glinę chyba kolorową. Dobrze, zobaczę te. To są te duchy. Dziwne takie. I Walker. Wow. Jeju. <laughs> Fajne. Czemu tu są A, bo ja tu testy robiłem wcześniej. No. Łóżka różnych kolorów. Fajne. U wszystkich da się skakać. Wow. Po prostu. Totem. To jest ten, że jak trzymasz go w ręce, kiedy spadasz na przykład, to się nie zabijesz. Da ci zdrowie, więc życie. I ja jeszcze patrzę, czy tu czegoś nie dodali jeszcze. O, patrzcie. Wszystkie te po prostu gliny dodali też. Oczywiście gra na padzie, więc bardzo będzie słychać stukanie.
I jeszcze tam mi się zmieści. No. To jeden kolor. Słońce można zrobić. Wow. Drugi. Takie coś. Lub inaczej. Można po prostu robić różne wzory z tego. Strzałki bardzo przydatne będą na pewno w mapach, jak się robi, bo zobaczcie, że tam trzeba podążać jakby. Takie coś. Strzałki oczywiście można kłaść w różne strony też. Fajnie to wygląda. Ta glina według mnie. Jeszcze na tych shaderach. O kurde. Są dziwne jakieś te kolce od tych wieśniaków, tych z tej twierdzy. Tu jak się stawia? A tak chyba. I o, dobra. Ta jeszcze. Kurde, ciężko jest czasem się połapać w tym, jak to postawić. O. Jeszcze jest dużo więcej kolorów tej gliny. Ale nie wiem, czy wszystkie pokażę, chociaż chyba raczej wszystkie pokażę, bo czemu miałby nie pokazać? Sam chcę zobaczyć, jak to wygląda wszystko. No, taka koniczynka jakby powstaje. Dobrze, następne jeszcze, na której ja skończyłem na tą brałem. Ta już była, ta nie była, ta jeszcze, ta. I to będą już wszystkie.
I jeszcze dodali to. Czyli tą jakby... Co to jest? Terakota. O, terakotę dodali. Zaraz pokażę. O, tak wygląda terakota w wersji sypkiej. A żeby nie była sypka jak piasek, to trzeba wodą zalać. Nie, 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 czekajcie, czekajcie, coś pomyliłem. To nie jest terakota, Boże. To jest pył taki. Niestety jeszcze nie ma po polsku przetłumaczonego, bo to jest wersja beta oczywiście. No. Kurde, no. No, wreszcie. A to ja nie wiem, jak to ustawić. Dziwne jakieś. To takie... To zostało jeszcze. Wow, fajny taki. Mocno czerwony z czarnym taki połączony. Fajnie to wygląda według mnie. No dobrze. Teraz się ja pobawię tym. I w następnym odcinku pokażę Wam nowe komendy. Nowy odcinek będzie z tych komend, co wcześniej zacząłem robić, ale nie chciało mi się wrzucać odcinka przez ten tydzień, więc no teraz dopiero będę wrzucał komendy. Zobaczę, czy nic jeszcze nie dodali. Tu jest jak chyba... O, lama, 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 mam lamę. Dobra, lamę dodali. I Vindicatora.
Dobrze, to jest chyba już wszystko. Dobra, Vindicator. On lata z siekierą chyba. Jak jesteście na survivalu, nie będę próbował. I <laughs> o Boże, co to za lama? Ej, zostań. Ale brzydka. O nie. Ratunku, ugrzęzę na niej. Wow. Ale fajne te łóżka są. To też jest fajne. Widzieliście? <laughs> Lamę w tym zamknę zaraz. Ha, zamykam bloki. Kurde, nie da się, szkoda. Ale fajne by było takie coś. O, gąbkę przypalałem w piecu. A, miałem pokazać trik jeszcze, że patrzcie. Dam gąbkę mokrą i wiaderko z lawą. I zgadnijcie, co z tego powstanie. No nie, czekajcie. Muszę wziąć nowy piec, bo ten się pali. A jak jest zapalony piec, to no. To nie zadziała. Dobra. Właź lewo, właź ten, gąbko. I patrzcie teraz, co się stanie. I bum. I wychodzi nam woda. Po prostu wiaderko z wodą wychodzi nam z tego. Czyli możemy tak uzyskać i gąbkę, i wodę oddzielnie. Tu wystarczy wiaderko puste dać i jak będą się gąbki przepalać, to będzie od razu woda leciała. O, sorka, pokazałem godzinę. <laughs> To pa. No, widzimy się w kolejnym odcinku. I możecie zostawić łapkę w górę.